Witam Państwa w studio Polskiej Telewizji Regionalnej, Natalia Barańska i zapraszam na magazyn miejski.
Jest wniosek o odwołanie Mateusza Cebuli z funkcji przewodniczącego. Wniosek podpisała grupa radnych w składzie Renata Barszcz, Monika Garduła, Joanna Ożóg, Jerzy Kula, Szczepan Mroczek i Kazimierz Sak. Żeby taki wniosek złożyć, potrzeba podpisów co najmniej 1/4 członków Rady. W tym wypadku to 6 osób.
No jeżeli w tej chwili radni Prawa i Sprawiedliwości nie wezmą pod uwagę tego, że jednak te uprawnienia zostały przekroczone, że przewodniczący próbuje sobie tłumaczyć to na własny, że tak powiem, na własny sposób, z czego no rzeczywiście jest znany, że prawo jest zupełnie inaczej rozumiane przez niego, a inaczej przez resztę świata, no to tym samym udowodnią, że po prostu popierają to łamanie prawa, popierają te nieprawidłowości, które niestety mają miejsce. No i tym samym nam, jako swoim kolegom, którzy ślubowaliśmy, że tak powiem, wypełniać swoje obowiązki sumiennie i rzetelnie dla dobra mieszkańców miasta, po prostu nam ograniczają.
To już druga w tym roku i w dobie pandemii próba politycznej wojny w Radzie Miejskiej spowodowana przez radnych Komitetu Mariusza Szewczyka tym razem, bo na wiosnę była to dziesiątka radnych, teraz tylko szóstka radnych wyłącznie z Komitetu Mariusza Szewczyka i oczekuję, że burmistrz publicznie się odetnie od tego, bo jeżeli tego nie zrobi, no to uznam, że to on też tą inicjatywę błogosławi, bo ta szóstka radnych dzięki jego nazwisku znalazła się w Radzie Miejskiej.
W uzasadnieniu wniosku napisali, że przewodniczący Rady Miejskiej w Dębicy Mateusz Cebula przekracza zapisane w ustawie uprawnienia. Stosując własną interpretację przepisów ogranicza i utrudnia pracę Komisji Rewizyjnej i Komisji Skarg, Wniosków i Petycji od listopada 2019 roku.
Przewodniczący uzurpował sobie jakieś prawo do tego, żeby zakazywać tych posiedzeń, więc nie mogliśmy pracować normalnie i przez to nie mogliśmy też realizować swoich, że tak powiem, zobowiązań wobec wyborców, którzy do nas zgłaszają różne problemy. My mamy obowiązek przedstawić to, czy to na sesji, czy to na forum komisji, kierować również do burmistrza różne wnioski. Niestety takich możliwości nie mamy, bo te posiedzenia się nie odbywają.
Zarzuty tam są w zasadzie takie same jak we wniosku marcowym, który ledwo co w sierpniu rozstrzygnęliśmy. W zasadzie zostały powtórzone, dopisano tylko tam sprawę PIRS i głosowanie nad statutem, z którego radni sami się Wyłączyli, próbując wcześniej doprowadzić do obstrukcji obrad, więc no, argumenty są takie same, no, więc trudno mi raz jeszcze się do nich odnosić. To jest polityczne warcholstwo i tyle.
Kolejnym skandalicznym działaniem według 6 radnych jest uporczywe lansowanie treści pisma w sprawie współpracy z zaprzyjaźnionym miastem Pirs jako stanowiska całej Rady Miejskiej.
My, zanim zostaliśmy poinformowani i kiedy mogliśmy się zapoznać z treścią tego pisma, od razu stwierdziliśmy, że z taką treścią się nie zgadzamy i nie będziemy tego popierać. Złożyliśmy nawet na oryginale tego dokumentu swoje podpisy z takim protestem, że nie zgadzamy się z treścią tego pisma. Niestety większość przegłosowała to, ale nie jest to stanowisko, to jest stanowisko grupy radnych, natomiast nie jest to stanowisko całej rady. Gdyby to była uchwała, to tak, to 50 plus 1 jest wtedy obowiązujący. Natomiast tutaj jest to sprawa dotycząca też kwestii obyczajowych, więc nie ma żadnej wątpliwości, że my się z tym nie zgadzamy.
Państwo radni z tamtej strony twierdzą, że to nie jest stanowisko Rady Miejskiej, burmistrz też jakieś takie niejednoznaczne stanowisko wobec tego zajął. To jest oficjalny dokument Rady Miejskiej w Dębicy, przegłosowany bez głosu sprzeciwu, ponieważ dziesiątka radnych stchórzyła i nie wzięła udziału w głosowaniu. No i sami się wyłączyli z głosowania, więc niech konsekwentnie po prostu milczą w tej sprawie, a że próbowano to przedstawić, że to jest stanowisko klubu PiS, no to stąd moja jakby tylko prostowanie informacji, że to jest oficjalny dokument Rady Miejskiej, bo inaczej trzeba by założyć, że podwyżka śmieci to powinna nosić imię Renaty Barszcz, Szczepana Mroczka, Joanny Ożóg, Marty Czekaj i całej reszty tamtej dziesiątki radnych, bo to oni ją przegłosowali. A to jest też uchwała Rady Miejskiej i nikt tego tak nie nazywa. Zaczęła rok temu, kiedy przyjęliśmy samorządową kartę praw rodzin, czyli dokument, który jakby afirmuje, popiera wartości rodzinne i naszą konstytucyjną definicję małżeństwa. No i po roku jeden z radnych PIRS przeczytał gdzieś na Wikipedii, że rzekomo jesteśmy strefą wolną od LGBT. No i zgłosił to na posiedzeniu tamtejszej Rady Miejskiej, która bez żadnego kontaktu z nami, nawet nieoficjalnego, zawiesiła jednostronnie współpracę, dając wiarę Wikipedii. No, przy okazji tamten radny używał wobec nas określeń, że to są jakieś chorobliwe ideologie ograniczonego klubu, że w Dębicy to się prześladuje osoby LGBT. No bzdury po prostu.
Zdaniem radnych, którzy chcą odwołania Mateusza Cebuli, jest częste ograniczanie wypowiedzi niektórych radnych na sesji.
Przewodniczący ma prawo zabierać głos w każdym momencie w czasie obrad sesji. Natomiast odebranie głosu radnemu może nastąpić tylko wtedy, kiedy radny mówi nie na temat Jego wypowiedź narusza dobra czy dobre imię czy kogoś innego, więc w tym momencie może ułożyć. Natomiast jeżeli wypowiadamy się w sprawach dotyczących uchwał, nawet choćby ta wypowiedź była niewygodna dla ekipy rządzącej, nie ma prawa takiego czegoś robić. My mamy prawo do wypowiedzi, mamy prawo do krytyki, możemy formułować wnioski.
Sporadycznie takie historie się zdarzają na sesjach. No niestety, jeżeli radni mówią nie na temat, to jako przewodniczący mam obowiązek dążyć do tego, żeby realizować porządek obrad i przywoływać najpierw radnego do rzeczy. No jeżeli to nie skutkuje i uporczywie narusza powagę sesji albo mówi nie na temat, bo mówimy, nie wiem, o budżecie, a ktoś opowiada o kulturze, no to mam prawo odebrać głos i odnotować to w protokole. Więc no, państwo radni muszą nauczyć się mówić się na temat, a ja realizuję statutowe obowiązki i ustawowe obowiązki odnośnie sprawnego procedowania obrad.
Radni opozycji złożyli skargę na przewodniczącego Mateusza Cebulę do wojewody podkarpackiego.
Wojewoda w odpowiedzi miesiąc temu przysłał nam taką odpowiedź, podzielił nasze racje, przyznał nam rację przede wszystkim, no i zasugerował, że jedyną sankcją skuteczną, która może ukrócić tego typu działania, jest po prostu odwołanie przewodniczącego pana Mateusza Cebuli z pełnionej funkcji. No i nie, ponieważ miesiąc temu już ta odpowiedź przyszła, a przewodniczący z tym nic nie robi, nie powiadomił nawet swoich kolegów czy kierownictwa klubu, bo z tego co wiem, to każdy, z którym rozmawiałem, to powiedział, że nie zna treści tego pisma, więc mogę przypuszczać, że jednak zachował to dla siebie. Więc postanowiliśmy złożyć projekt uchwały, no i doprowadzić do tego, że jeżeli ma odrobinę honoru, to powinien złożyć sam rezygnację, ponieważ pismo wojewody jest jednoznaczne i nie pozostawia żadnych wątpliwości, że przekroczył prawo, przekroczył swoje uprawnienia, nadużył władzy również w stosunku do urzędników, pracowników Urzędu Miasta, no i tym samym powinien z tej funkcji zostać przez Radę odwołany.
Wojewoda napisała prawdę, w zasadzie prawnik tam pracujący u wojewody, wojewoda takich pism nie pisze, że no zgodnie z prawem to przewodniczącego rady powołuje i odwołuje rada. No i przypomniała wojewoda radnym elementarz samorządowy, którego widać nie znają i lubią wyciągać sprawy miejskie na zewnątrz.
Głosowanie nad odwołaniem przewodniczącego Rady Miejskiej w Dębicy odbędzie się 7 grudnia o godzinie 15 w ratuszu. W dębickim szpitalu spada liczba chorych osób na wirusa SARS-CoV-2. W trakcie leczenia szpitalnego obecnie znajduje się 74 pacjentów. Przemysław Wojtys, dyrektor szpitala w Dębicy, zaznacza, że maksymalnie tych pacjentów było 179.
Nikomu nie życzymy tej choroby, zwłaszcza że my tu w szpitalu widzimy dobrze, że to jest naprawdę podstępny przeciwnik. COVID to nie jest wyimaginowany wyimaginowana choroba, to jest choroba realna, zdecydowanie realna. Ona naprawdę jest i istnieje i zabija ludzi. To jest kłopot, zabija nie tylko staruszków, zabija ludzi w średnim wieku, zabija ludzi w młodym wieku. To są dramatyczne sytuacje. Dramatyczne, bo przyjeżdżają do nas pacjenci czasem w stanie po prostu tragicznym, właściwie zupełnie bez oddechu i nie wiadomo właściwie, jak pomóc takim ludziom. Z czego to wynika?
Przystosowanie kilku oddziałów dla pacjentów chorych na COVID-19 zdezorganizowało pracę szpitala.
Oddziały, które nie są wyznaczone do pracy z COVID-em, to ginekologia z położnictwem i noworodkami, to jest całe czwarte piętro, a oprócz tego poradnie specjalistyczne, okulistyka, psychiatria, przychodnie rejonowe numer 1 i 5, oprócz tego jeszcze rehabilitacja dzienna, rehabilitacja ambulatoryjna, rentgen, USG, rezonans i tomograf. Ponieśliśmy duże koszty na przystosowanie do COVID-u. Nie wyobrażam sobie sytuacji, w której w tym momencie musimy to rozmontować i za miesiąc miałoby się okazać, że znowu mamy się przystosowywać do COVID-u. Nie, myślę, że już przetrzymamy ten przełom roku, bo według tych modeli ekspertów wygląda na to, że po nowym roku w styczniu może nas dotyczyć trzecia fala.
Dyrektor Przemysław Wojtys zaznacza, że to, w jaki sposób ma działać szpital, ile łóżek ma być przeznaczonych dla chorych na COVID-19 i kiedy przywrócona zostanie praca oddziałów szpitalnych, należy do decyzji wojewody podkarpackiego.
Trwają ostatnie prace projektowe przy oświetleniu boiska sportowego w Pustkowie należącego do Gminnego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Dzięki zainstalowaniu specjalnych lamp zawodnicy LKS Pustków będą mogli teraz trenować nie tylko po południu, ale także w godzinach wieczornych.
Na boisku sportowym Gminnego Ośrodka Sportu i Rekreacji Gminy Dębica w miejscowości Pustków wykonujemy wspólnie z Ludowym Klubem Sportowym oświetlenie boiska. W tym roku zarząd klubu zwrócił się do nas z prośbą o wyrażenie zgody na zamontowanie oświetlenia. Zarząd klubu cały pochodzili po sponsorach, znaleźli troszkę środków finansowych, no i w tym roku jest realizowana pierwsza część wykonania tego oświetlenia.
Jeszcze w tym roku zamontowanych zostanie 6 modułowych lamp, z czego 2 zakupił Gminny Ośrodek Sportu i Rekreacji Gminy Dębica, a 4 zostały sfinansowane przez sponsorów. Obecnie przygotowywana jest także dokumentacja wraz z pełnym projektem i planem montażu oświetlenia.
Jak podkreśla Krzysztof Lipczyński, dyrektor Gminnego Ośrodka Sportu i Rekreacji Gminy Dębica, to bardzo ważna i potrzebna inwestycja, która znacznie poprawi komfort trenowania zawodników i wydłuży czas korzystania z obiektów sportowych. Projekt udało się zrealizować dzięki wsparciu finansowemu sponsorów.
Jest to kolejna inwestycja na terenie gminy Dębica. W tamtym roku oddaliśmy do użytku dwa oświetlenia boisk sportowych. Było to w Brzeźnicy oraz oświetlenie bieżni lekkoatletycznej w Pustkowie Osiedlu. Tak jak wcześniej mówiłem, że oświetlenie wykonane na boisku w Pustkowie było ze środków zebranych od sponsorów, tak również oświetlenie boiska w Brzeźnicy, również dzięki tutaj radnym, zarządowi klubu oraz wójta gminy Dębica zostało całkowicie sfinansowane ze środków pozyskanych od sponsora. Tutaj w Pustkowie Osiedlu oświetlenie bieżni lekkoatletycznej oraz boiska było finansowane ze środków Gminnego Ośrodka Sportu i Rekreacji w ramach rewitalizacji tutaj obiektów i Pustkowa Osiedla.
Krzysztof Lipczyński w rozmowie z reporterami Polskiej Telewizji Regionalnej PTVR podkreślał także, że finalne zakończenie wszystkich prac związanych z montażem oświetlenia zaplanowano na 2021 rok. W tym roku zostanie zamontowane oświetlenie po jednej stronie obiektu sportowego, natomiast w przyszłym wszystkie lampy będą zainstalowane dookoła całego boiska sportowego w Pustkowie.
To wszystkie informacje w dzisiejszym serwisie. Ja się z Państwem żegnam. Życzę miłego popołudnia. Do zobaczenia.